Siemanko, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj kolejny materiał taki poradnikowy. Chciałem się z Wami podzielić wiedzą na temat węzłów. Jak w szybkim czasie można zawiesić tarpa. Także zapraszam na film. Na sam początek, żeby móc rozłożyć tarpa, trzeba rozwiesić linkę pomiędzy dwoma drzewami. Ja w tym celu używam parakorda. I teraz Wam pokażę, jakich węzłów używam. Pierwszy węzeł. Dłuższą część kładziemy na dłoni i końcóweczkę obkręcamy wokół palców, przekładamy, obracamy i zaciągamy. Kurczę, ciężko się nagrywa i wiąże naraz. O, zaciągnięty. I to się nam nie zerwie. Jest bardzo łatwy sposób go rozwiązać. Otóż wystarczy pociągnąć za końcówkę i jest rozwiązany. Jeszcze raz. Dłuższy. Tutaj końcówkę obkręcamy i zaciągamy. Jest. Teraz drugi koniec linki. Bierzemy, obkręcamy, naciągamy, później linkę przekładamy i tutaj też mocno naciągamy. I teraz robimy w ten sposób. Bierzemy tak i tutaj pętelkę. Pętelkę zaciągamy. O. Później pętelkę jeszcze przez pętelkę. I mamy zaciągnięty węzeł. Jego też jest bardzo łatwo rozwiązać. Wystarczy pociągnąć.
I jeszcze raz powtarzamy. Tutaj linkę napinamy. Tutaj przekładamy i też z całej siły napinamy. Przekładamy pętelkę. Tutaj zaciągamy i później pętelkę kolejną. Pętelkę przez pętelkę i mamy węzeł zaciągnięty. Teraz Wam pokażę drugi sposób. Moim drugim sposobem na zawieszenie linki i moim zdaniem jest dużo szybszym jest taki oto myk. Robimy pętelkę na końcu jednego końca linki i owijamy to wokół drzewa. I przekładamy i już bez żadnych węzłów mamy linkę nałożoną. Przekładamy linkę, żeby taka pętelka nam wyszła. Następnie przez tą pętelkę przekładamy całą linę i zaciągamy. Naprężamy całość, chwytamy i zwykły węzełek. Moim zdaniem dużo szybsza metoda na zawieszenie linki. Ja pomocniczo jeszcze zawieszam sobie do tarpa karabinczyk.
Kurczę, zaciął się tutaj, no. O, i wisi. W tym przypadku będziemy rozwieszać tarpa w diament, więc szukamy najdłuższych narożników. I tutaj będziemy mocować na prusiki. I teraz tak, bierzemy kawałek linki, przewlekamy dwa razy, moim zdaniem wystarczy. Później przekładamy, zaciągamy, zaciskamy i to w ogóle nie będzie się ślizgać, a bardzo łatwo go przemieścić. Tarpa mamy już zawieszonego na karabinczyku i dwóch prusikach. I zobaczcie teraz Państwo, jak to bardzo łatwo jest napiąć. O ile mi wystarczy drzewa. O, wystarczyło. I to w ogóle nie będzie się ślizgać. Dobra, to jest już na maksa. Ale to mogę poprawić. Mogę tutaj skrócić jeszcze. Tutaj wystarczy zwykły supełek. Nie trzeba żadnych specjalnych węzłów robić. Supełek w zupełności nie wystarcza. <laughs>
No, do niewykorzystanych.
Tak. Tutaj trzeba mocniejszy supełek. Ja zawsze robiłem i spoko było.
Na patyczku.
Aha. Jest naprężony. W ten sposób można bardzo szybko zawiesić tarpa, gdy zaczyna padać. Tylko jeszcze wystarczy go odpowiednio naciągnąć. Żeby naprężyć teraz tarpa, bierzemy linkę wcześniej przygotowaną. Ja mam z pętelką. Linkę przewlekamy przez odciąg.
Tak samo jak montowaliśmy do drzewa. Bez żadnych węzłów, bez niczego. Najlepsza metoda moim zdaniem. Najlepsza i najszybsza. O, już jest zamontowane. I teraz trzeba to przyszpilić do ziemi. Kiedy nie mamy takich odciągów wbudowanych, można bardzo łatwo sobie je stworzyć. Otóż łapiemy linkę w ten sposób. Przewlekamy raz, drugi raz i trzeci raz przez całość. Trzeci raz przez całość, kończąc to w ten oto sposób. Zaciągamy i proszę bardzo. I mamy już regulację. Jeszcze raz Wam pokażę. Łapiemy linkę w ten sposób. Tutaj przewlekamy. Raz, drugi raz, trzeci raz przez całość. I tutaj wypuszczamy pętelkę. To wszystko naprężamy i mamy już gotowe. Bardzo łatwo to rozwiązać w ten sposób. Efekt końcowy wygląda tak. Jak widać, wszystko jest napięte. Tutaj jeszcze można sobie poprawić, ale ciasno jest. Nie, bardziej tego nie naprężę. Także za pomocą tych węzłów można bardzo szybko rozstawić sobie tarp w sytuacjach na przykład załamania pogody, jeżeli potrzebujemy szybkiego schronienia i się schować przed deszczem. Tutaj akurat pokazałem Wam metodę rozstawienia w trójkąt, w diament, bo zamierzam dzisiaj hamakować. Także No. To chyba byłoby na tyle. Więcej węzłów nie znam. Stosuję tylko takie, które mi się po prostu przydają. Proszę się nie śmiać.
Więcej węzłów nie pamiętam.
I serdecznie za nie żałuję. <laughs> No. Także dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że komuś pomogłem. Komuś, kto się akurat wtajemnicza w ten sposób spędzania czasu. Jeżeli oczywiście spodobał się Wam ten film, dajcie łapkę w górę, skomentujcie, czy znaliście te węzły, czy stosujecie, czy film był dobry, czy zły. Dajcie suba. I zapraszam na kolejne materiały. Do zobaczenia, cześć.